Telus, Gembicka, Kaczyński, Morawiecki. Osiągnęliście szczyt kłamstwa. Wy sobie siedzicie wygodnie, limuzyną pani pojechała, naopowiadała głupot. Panie Marszałku, Wysoka Izbo, pozwólcie, że zwrócę się do ludzi bez honoru, do zdrajców polskiej wsi. Zobaczcie, wczoraj pani minister była na granicy u protestujących rolników, a wy teraz oddajecie nasze dobro narodowe, terminal zbożowy. Chcecie go wydzierżawić na 30 lat międzynarodowej firmie. A teraz mówicie o tym, że chcecie rozwiązywać problemy systemowo. W jaki sposób? Rolnicy tracą w tej chwili dorobki całego życia. Bankrutują z powodu zalegającego zboża. A teraz, jak wy pozwolicie na to, na co już się zgodziliście, bo w następnych dniach ma zostać podpisana umowa na sprzedaż terminala zbożowego w Gdyni, naszego okna na świat. To jak będą chcieli zabić polskie rolnictwo, to zabiją. Jak będą chcieli zniszczyć, to zniszczą. Telus, Gembicka, Kaczyński, Morawiecki. Osiągnęliście szczyt kłamstwa. Szczyt. Odmieniacie słowo rolnik przez wszystkie przypadki. Kłamiecie i oszukujecie i żerujecie tak naprawdę na dobroci polskich rolników, którzy wam uwierzyli. Wam. Ale to oni teraz stoją na granicy, marzną w śniegu, w mrozie, na wietrze. Wy sobie siedzicie wygodnie, limuzyną pani pojechała, naopowiadała głupot, bo nie powiedziała pani rolnikom, jak długo będzie trwało pozwolenie przez Unię Europejską, czy pozwolą dać ten 1000 zł do hektara kukurydzy, bo dzisiaj są zaskoczeni, kiedy rozmawiałem godzinę temu przez telefon, że to może długo trwać. No, opowiadała pani bajek, ale wie pani co? Już się wszyscy przyzwyczaili, że kłamiecie. Tylko tak, wy odbieracie nam godność po cichu, polskim rolnikom, po cichu. Kłócicie nas z Ukrainą, kłócicie nas z Unią Europejską, a dostęp do morza sprzedajecie.
Wiecie co? Ja się zwrócę do obywateli i do obywatelek. Ich już nie ma, dużo zepsuli, ale ich już nie ma. Zamykacie Gdynię, polskie okno na świat. Oddajecie za bezcen polskość. Nasze miasto z morza i z marzeń.
Panie pośle, czy może pan powstrzymać swoje komentarze podczas wystąpienia? Proszę bardzo, panie pośle.